Fachowcy.pl zajmują się pozyskaniem zleceń dla małych i średnich firm z internetu. Jesteśmy spółką technologiczną, która od 2008 roku rozwija technologię związaną z optymalizacją kampanii reklamowych w internecie. Co miesiąc obsługujemy około 9 miliardów odsłon reklamowych. 2 lata temu postanowiliśmy tą technologię, z której korzystają największe firmy w Polsce, zaoferować małym i średnim firmom w taki sposób, żeby zoptymalizowały one sposób, w jaki pozyskują zlecenia z internetu. Okazało się trochę to bardziej skomplikowane niż w wypadku dużych firm, bo takie małe firmy, one w ogóle nie są przygotowane do tego, żeby otrzymywać te zlecenia z internetu, bo po pierwsze, połowa z nich nie ma strony internetowej, po drugie, 92% z nich nie ma strony dostosowanej do urządzeń mobilnych. Jest jeszcze jedna dodatkowa rzecz, że klienci, którzy szukają informacji na temat danej firmy w internecie, a ponad 78% klientów, zanim skorzysta z usług jakiejś firmy, szuka informacji na jej temat w internecie. Szukają jej nie tylko na stronie internetowej u tego klienta, ale szukają jej też w innych miejscach. Szukają na przykład w katalogach internetowych, szukają na forach internetowych, czyli szukają w otoczeniu strony internetowej tego klienta. I teraz, jeżeli takie zlecenie chcemy pozyskać dla firmy i ta firma nie jest gotowa do tego, żeby to zlecenie przyjąć, bo jeżeli tego potencjalnego klienta przekierujemy do tej firmy, on poszuka informacji na jej temat w internecie i te informacje nie będą jakieś super korzystne, albo nie będą wyglądały profesjonalnie, albo ta strona nie będzie dostosowana do urządzenia mobilnego, z którego może wejść klient, czyli do telefonu komórkowego albo do tabletu, to te pieniądze wydane na reklamę, na pozyskanie zlecenia były pieniędzmi wyrzuconymi w błoto. Oferta, którą mają fachowcy.pl, to jest oferta, w której zajmujemy się przygotowaniem, kompleksowym przygotowaniem obecności firmy w internecie w taki sposób, żeby była gotowa do przyjmowania zleceń z internetu. Na czym to polega? Po pierwsze, dbamy o to, żeby firma była widoczna w internecie. W tych wszystkich miejscach, w których są klienci, typu wyszukiwarki, typu katalogi, takie jak Panorama Firm, Polskie Książki Telefoniczne, ale także katalog fachowcy.pl, mapy, Zoomi, Google Maps, czy media społecznościowe, Facebook, Google+, w tych wszystkich miejscach są konsumenci. I w tych wszystkich miejscach firma powinna wyglądać profesjonalnie, bo 78% klientów, zanim skorzysta z usług firmy, patrzy na nią, jak ona wygląda w internecie. Jeżeli ona wygląda nieprofesjonalnie, nie skorzysta z jej usług. Czyli pierwszą rzeczą, jaką się zajmujemy, zajmujemy się tym, żeby ta firma była widoczna we wszystkich tych miejscach. Jak już klient trafi na jakąś obecność tej firmy, to chce trafić do jej biura. Tym biurem firmy w internecie jest jej strona internetowa. Klient na tą stronę internetową może trafić z telefonu, z tableta i z komputera. Strona internetowa powinna być dostosowana do każdego z tych urządzeń w taki sposób, żeby wyświetlała się optymalnie na każdym rodzaju ekranu.
Jeżeli nasza strona internetowa przekona klienta do tego, że chce skorzystać z usług naszej firmy, to musimy dać mu wszystkie dostępne narzędzia kontaktu z naszą firmą, bo są dwa typy klientów. Jedni wolą zadzwonić, inni wolą napisać. Dla tych, którzy wolą zadzwonić, dajemy wirtualny numer telefonu z przyjazną obsługą połączeń, czyli tak jak to wygląda w dużych firmach, gdzie się dzwoni, jest słychać powitanie i później przełączanie do odpowiedniego pracownika. Dzięki tej technologii firma nie musi na swojej stronie internetowej podawać 5 numerów telefonów do różnych pracowników, tylko podaje jeden numer telefonu, a nasza technologia sprawdza, który z tych pracowników aktualnie jest dostępny i kieruje połączenie do odpowiedniej osoby. Drugi typ osób, ci, którzy wolą napisać, oczywiście dajemy adres e-mail w firmowej domenie, jest to standardem, ale dajemy coś więcej. Umożliwiamy na stronie internetowej umieszczenie takiej specjalnej wtyczki, dzięki której klienci, którzy odwiedzają naszą stronę internetową, mogą porozmawiać na żywo z pracownikiem naszej firmy. Do tej pory ta usługa była zarezerwowana tylko dla dużych firm, które posiadały call center. My zrobiliśmy ją w taki sposób, że mogą skorzystać z niej małe i średnie firmy, bo te rozmowy przychodzące od klientów, którzy odwiedzają naszą stronę internetową, odbierane są na telefonie komórkowym w specjalnym komunikatorze i cała komunikacja z klientem odbywa się tak, jak wysyłamy SMS-y za pośrednictwem aplikacji w telefonie. Mając te wszystkie narzędzia, czyli firmę widoczną w internecie, firmę profesjonalną, czyli stronę internetową, która optymalnie wyświetla się na wszystkich urządzeniach, oraz wszystkie narzędzia kontaktu klienta z firmą, jesteśmy przygotowani, czy firmy, które korzystają z naszych usług, są przygotowane do tego, żeby przyjmować zlecenia z internetu. Przewagą oferty fachowcy.pl jest nasza technologia, technologia do optymalizacji emisji kampanii reklamowych w internecie. I dzięki temu, że cała ta obecność firmy w internecie, czyli jej strona internetowa, wirtualny numer telefonu są od nas, my wiemy, że wydając złotówkę na reklamę w internecie, ona nam się konwertuje, czyli zamienia na odpowiednią liczbę wejść na stronę naszych klientów oraz odpowiednią liczbę telefonów do naszych klientów. W ten sposób jesteśmy w stanie wycenić każde zlecenie, które pozyskujemy dla naszych klientów. Więcej informacji na temat naszej oferty dostępnych jest pod adresem firma.fachowcy.pl.